Witajcie, moi drodzy, jestem oltixvlog i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Oltivlogów, a dzisiaj zajmiemy się grami z mojego dzieciństwa, ale dzisiaj analogowo. Już było cyfrowo i odnośnie tego, jakie tam gry grałem na różnych platformach, czy to PSX, czy stare pecety. Aczkolwiek dzisiaj chciałbym odwołać się do tych analogowych bardziej wersji, czyli planszówki i tego typu sprawy, więc zapraszam. Pierwszą grę analogową, którą chciałbym wam przypomnieć, albo po prostu odwołać się do niej, będą szachy. Dla jednych to jest gra bardzo nudna, ponieważ nie widzą w niej żadnej akcji i tak dalej, aczkolwiek ja strasznie szanuję tą grę przede wszystkim przez to, że nauczył mnie grać w nią ojciec, kiedy byłem w przedszkolu. Tak, w przedszkolu byłem i ja zaczynałem się uczyć, jak się gra po prostu w szachy. I pamiętam, że w pierwszej klasie podstawowej szkoły byłem już jakby mistrzem, ponieważ wtedy był turniej w ogóle w szachy i jako jedyny, powiedzmy, tam z całej ekipy po prostu ogarniałem, jak się ruszają pionki i figury, tak? Bo na szachownicy mamy 8 figur i 8 pionków w każdej z drużyn, są dwie drużyny, tak? Najczęściej biali i czarni. No i moi drodzy, ta gra jest mega wciągająca, naprawdę. Mimo tego, że osoba może nie widzi w niej akcji i tak dalej, to ja jak najbardziej odwołam się do tej gry, która jak najbardziej pamiętam ją i w zasadzie troszeczkę szkoda, że ją troszeczkę tak zapomniałem, ponieważ wydaje mi się, że mógłbym coś jeszcze więcej osiągnąć niż to, co osiągnąłem, ponieważ byłem gdzieś tam na strefie wrocławskiej drużynowej z moją drużyną i tak dalej. I w zasadzie szkoda wielka. Szkoda wielka, że nie grałem, bo to jest genialna strategia, a wiecie, jaką ja mam słabość do strategii i tyle. Jako pierwsze miejsce uważam szachy. Miejsce drugie w grach analogowych mógłbym spokojnie przypisać Eurobiznesowi, później Monopolii i tak dalej. Tak, gry strategiczne, gry strategiczne miały to do siebie u mnie, że bardzo wzbudzały taki sentyment i strasznie pozytywnie je pamiętałem. Jeżeli chodzi o Eurobiznes, to jest także strategia ekonomiczna, w tym wypadku nie wojskowa, jak mieliśmy w szachach, to jest bardziej ekonomia. Kupowanie nieruchomości, sprzedawanie ich, inwestowanie w domki, próba jakby wykaraskania jakichś pieniędzy od naszych przeciwników w momencie, gdy wchodzą do nas na teren. Tak, to jest właśnie Eurobiznes. Moi drodzy, Eurobiznes, którego się zagrywałem całymi dniami z kumplami. Mogliśmy przy nim usiedzieć 5-6 godzin. Gra mega zajmująca. Później ustąpiła miejsca Monopolii, niemniej jednak ta sama zasada była co w Eurobiznesie. No i cóż, jeżeli ktoś nie grał w Monopoly bądź Eurobiznes, no to przykro mi, nie miałeś dobrego dzieciństwa. <laughs> Nie, żartuję, ale oczywiście gra, w którą po prostu chyba każdy grał i chyba każdy ją zapamiętał lepiej czy gorzej, ze względu na to, czy dobrze inwestował, czy nie. I tak jak ja bardzo pozytywnie to wspominam sobie tą grę, tak moja siostra niekoniecznie, ponieważ była w to po prostu słabsza.
Tym razem z gatunku gier karcianych chciałbym Wam zaprezentować grę Yu-Gi-Oh! Tak, Yu-Gi-Oh! Czyli karcianka, w której chodziło o to, żeby po prostu wygrać, tak jak w każdej innej karciance, tak jak w każdej innej grze, zawsze chodziło o to, aby wygrać. Ale skąd się wzięła gra Yu-Gi-Oh? Otóż, jak byłem jeszcze małym gnojkiem, oglądałem wtedy, myśląc, że bajkę Yu-Gi-Oh! Czyli były osoby, które miały właśnie taką talię kart i oni po prostu wyrzucali na swoją taką arenę potwory, te potwory, znaczy karty wyrzucali, te karty przyjmowały jakby pozycję, jakby tworzyły się z tego potwory właśnie, które były zailustrowane na tych kartach. No i dochodziło do potyczki między dwoma osobami. Myślałem, że to jest bajka, w końcu się nauczyłem, że to jest jednak anime i w zasadzie bardzo pozytywnie to wspominam, a ze względu na to, że może nie w tych kartach, nie na podstawie tych kart na początku grałem, ponieważ grałem na początku w takich bardzo malutkich, jeszcze papierowych do tego i to był mniej więcej przełom trzeciej, czwartej, może jeszcze druga klasa, kawałek drugiej klasy szkoły podstawowej także, więc jak najbardziej do gier takich analogowych, do gier z mojego dzieciństwa się zaliczałem i ogólnie Yu-Gi-Oh! Mega, mega anime jak na tamte czasy, zaraz koło Dragon Balla oglądane najczęściej przeze mnie. No i cóż, moi drodzy, Yu-Gi-Oh! Gra numer 3 na mojej liście. Kiedy zdarzały się zastępstwa i niekoniecznie mieliśmy jakieś tam swoje ulubione gry przy sobie, czy to karcianki, czy to może byliśmy w świetlicy, czy nie byliśmy właśnie w świetlicy, gdzie były jakieś gry planszowe, to zostawała jedna, jedyna opcja, albo w zasadzie dwie. Albo państwa miasta, w które się często grywało, albo statki. Tak, statki, czyli gra, która wzięła się w zasadzie od papieru, po prostu papieru. Teraz możecie grać w statki, możemy grać w statki właśnie na kompie i tak dalej, na różnych platformach typu Kurnik i tak dalej. A wtedy, jak ja byłem mały, to graliśmy po prostu na kartkach. Rysowaliśmy dwa razy planszę 10 na 10, od A do J bodajże i od 1 do 10 oczywiście. No i graliśmy między sobą w statki celem rozwalenia wszystkich statków przeciwnika. Jak to działało? Mieliśmy dwie plansze, tak? Na jednej planszy swojej zaznaczaliśmy nasze jednostki, gdzie my mamy w tym momencie uformowane i gdzie one mają swoje przydzielone miejsce. Na drugiej planszy malowaliśmy nasze strzały na planszę przeciwnika. Czyli kółko takie, znaczy kropeczka, punkcik było odnośnie chybionego strzału. X to był już trafiony strzał, a jeżeli już zakreślaliśmy cały statek, to wiedzieliśmy, jakiego statku się pozbyliśmy. Jeżeli chodzi o statki, to był jeden statek czteromasztowy, dwa statki trzymasztowe, trzy statki dwumasztowe i cztery statki jednomasztowe. No bardzo łatwa zasada, tak? No i każdy po prostu montował te statki na swojej planszy i tym samym doprowadzaliśmy do konfrontacji morskiej między sobą. No i w sumie to tyle, tak? Jeżeli nie było Nie mieliśmy gry przy sobie, to po prostu musieliśmy ją stworzyć. I to tyle, moi drodzy. Ja wam dziękuję za to, że byliście. Ja przychodzę do montowania już tego odcinka i tyle. Moi drodzy, a jakie wy graliście gry, może planszowe, może niekoniecznie planszowe, a na świeżym powietrzu, jak na przykład skakanie w gumę czy cokolwiek, ale jakie wasze gry były w czasie dzieciństwa? Dzięki wielkie, że oglądaliście i trzymajcie się, ludzie, ciepło. Cześć, cześć!